Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak z takich kuleczek magnetycznych zrobić kostkę. Więc pierwsze, co trzeba zrobić, to odliczyć tutaj sześć i zgiąć, żeby wyszło takie coś. To trzeba zrobić tak długo, takie coś robić, aż w końcu wyjdzie sześć na sześć. Więc jak zrobię to sześć na sześć, to do Was wrócę. Więc będziemy mieć takie o sześć na sześć. I powtarzamy ten proces sześć razy, aż te wszystkie kuleczki nie znikną. Więc jak zrobię sześć takich o kwadracików, to wrócę i powiem, co dalej. Dobra, jak mamy sześć takich kuleczek, to co trzeba zrobić? Połączyć je. Najlepiej robić to po kolei i po prostu złączać. Czasami mogą się kuleczki nie przykleić, nie przyczepić do siebie. Będzie trzeba proces powtórzyć od nowa, ale czasami wychodzi. I robimy tak długo, aż te wszystkie kulecz-, te kuleczki się przyłączą. Więc ja to poprzyklejam i wrócę do Was za chwilkę. Dobrze, jak widzicie, zrobiłem tą kostkę. Jest taka o sześć na sześć kostka. I wiecie, co można z nią zrobić? Można zrobić tak, żeby się popsuła i wdrążyć cały etap od nowa. Więc jak chcecie ją kupić, to macie problem i musicie sobie gdzieś znaleźć. A ja dziękuję za obejrzenie i do widzenia. Hej, hej!